Zwracaliśmy uwagę, że przez kilka, kilka lat ten, ten obiekt nie był, nie był użytkowany i, i niestety był dość zdekapitalizowany. Rozumiem historię, historię tego, tego obiektu, ile ludzi, ile pokoleń przewinęło się przez, te, przez, ten, przez ten budynek. Dlatego też jest niezwykle, niezwykle ważne było, w jaką, jaką, w jaką formę i jaki rodzaj animacji będzie tutaj prowadzony w przyszłości. Zdecydowaliśmy się także jako województwo wesprzeć ten, ten projekt tak zwaną pożyczką rewitalizacyjną w wysokości ośmiu milionów złotych. Jak wiemy tutaj od inwestora Międzynarodowych Targów Gdańskich koszt sięgnął, koszt tej adaptacji sięgnął trzynastu milionów złotych, ale pewno warto wydać te środki finansowe, biorąc pod uwagę to szczególne miejsce, to szczególne miejsce, które, które, w którym się wychowywało przez jakiś czas wiele, wiele pokoleń gdańszczan albo tych pokoleń studentów, którzy studiowali, studiowali w, na uczelniach trójmiejskich i pojawiali się tutaj właśnie w Rudym, w Rudym Kocie. Ja bardzo się cieszę, że ten, to wielkie wyzwanie podjęły Międzynarodowe Targi Gdańskie, przez spółkę, którą kontroluje, kontrolują władze miasta, miasta Gdańska i częściowo także samorząd województwa pomorskiego, bo to spółka nasza, nasza wspólna. I że tutaj zostało tchnione nowe, nowe życie.
Zyskujemy miejsce, które będzie żyło, będzie kwitło. To też się wpisuje w nasze, naszą strategię rozwoju miasta, regionu, przede wszystkim strategię atrakcyjnego, innowacyjnego miasta. Bardzo zależy nam także na tym, żeby było to miejsce, w którym będzie można nie tylko coś dobrego zjeść i wypić, ale także miejsce, w którym będą się odbywały wydarzenia kulturalne, w którym będzie kino, w którym będzie muzyka. Dlatego bardzo, bardzo się cieszę, że kolejne miejsce w naszym mieście, przypomnijmy, przecież rok temu otworzyliśmy nieopodal stąd Kunszt Wodny, także miejsce, miejsce publiczne, w którym będzie możliwość realizowania różnych zadań kulturalnych. Co więcej, i tutaj także prośba do operatorów, którzy zostali wyłonieni w konkursie, jasnej, przejrzystej procedurze z komisją, ale operatorzy, którzy już myślę, że są dosyć dobrze znani, jeśli chodzi o tworzenie miejsc, które, które żyją, o tworzenie miejsc, które przynoszą dodatkową wartość, bo przecież firma pana Arkadiusza Chronowskiego chociażby była jednym z prekursorów także ożywienia terenów postoczniowych. Ale chcę Was także prosić o to, żebyście włączyli się także w życie tej ulicy. Ulica Garncarska bardzo mocno się zmienia. Powstaje na niej coraz więcej także lokali gastronomicznych. Raz w roku odbywa się także święto tej ulicy. Myślę, że to też jest bardzo dobra tradycja budowania takiej lokalnej społeczności z poszanowaniem także tych, którzy tutaj na co dzień, na co dzień żyją. Dlatego bardzo, bardzo się cieszę, że wspólnie, wspólnie z panem marszałkiem, Jego instytucjami, z udziałem środków unijnych, dużym montażem także finansowym udało się przywrócić blask obiektowi historycznemu, ale nie tylko po to, żeby on stał i żebyśmy patrzyli, że jest piękny, piękny w środku także, ale po to, żeby, żeby żył, przyciągał gdańszczan, przyciągał ludzi, którzy chcą także odwiedzać nasze miasto i kosztować, kosztować kultury. Dlatego trzymam kciuki, cieszę się, że w imieniny Piotra i Pawła w tę sobotę wszyscy będziemy mogli tutaj już przyjść. Bo myślę, że to duża, duża wartość, także podnosząca atrakcyjność naszego miasta i regionu na mapie Polski.
Dwa i pół dnia zostało do e, budowania nowej historii e, Kota na ponad tysiąc metrach kwadratowych, pięciu kondygnacjach, czterech niezależnych e, e, ofertach działalności kulturalno-rozrywkowej. Zaraz się o tym oczywiście e, przekonacie. Jesteśmy eklektyczni, ale nie skrajni, czyli nie będzie skrajności, chyba że skrajnością będzie rekord w przebywaniu w Kocie nawet do dwunastu godzin, bo ta oferta jest tak skonstruowana, że rzeczywiście możecie spędzać czas na każdej tej, z tych przestrzeni, przechodząc zupełnie do różnych komnat i też dzieląc się właśnie kulturą, rozrywką i, i kulinariami.